Menu degustacyjne, kolacja u jednego z najlepszych szefów kuchni w Polsce, Mariusza Kucharczaka. Za chwilę go Państwu przedstawimy. Schodzą się goście. Nie pokażę Wam, co jest w menu, ale zobaczycie, jak już będą podawane dania.
Tak, już? Czas start? Klaps? Dobra. To mamy bliny, szpi- e, bliny szpinakowe, tak. Bliny dyniowe, jesienne menu dzisiaj. Wędzony łosoś na ciepło, zimne winogrono, zimna kwaśna śmietana. Będzie takie przeplatane, konsystencja smaku. Wrażenia powinny być odpowiednie. Mam nadzieję, że zasmakuje. Życzę smacznego.
Pyszne, ja już dziubnęłam. Takie historie. Mm.
Winiarnie, eee, przez co właśnie powstają wina zamojskie. Są to wina e, owocowe, z polskich owoców sezonowych, eee, w pełni naturalne, bez żadnych konserwantów, więc naprawdę zachęcamy do zakupu, e, ponieważ e, warto wspierać polskie winiarstwo, które ma no, bardzo daleką historię w przeszłości.
I jakie to jest wino?
E, gruszkowe, białe, e, półsłodkie. Proszę bardzo.
Naprawdę smacznie.
Pojechał na statek i statek się okazało, że miało go nie być dwa tygodnie.
I naprawdę smakuje gruszką.
Mieli pojechać do...
Czy jeszcze jedną butelkę Państwo sobie życzą ewentualnie?
Mm. Pycha. Gdzie szef?
Witam. Mamy pancotto dyniowe, na tym polędwica z dorsza smażona na maśle. To zielone, ten kenelek, to jest taka pasta z orzechów i ziół, chrzanu i czosnku, żeby odświeżyć to danie, żeby nie było mdłe. Oliwa z wędzonej papryki i piklowana cebulka. Życzę smacznego.
Na zakończenie mamy petit four składające się z deseru, z, ze słodyczy inspirowanych P R L-em. Proszę zobaczyć, nawet na gazecie mamy ułożone dla Państwa i to na naszej gazecie Arche, <laughs> żeby nie było. I mamy tak, mamy galaretkę w cukrze i to jest galaretka zrobiona z musu z pigwy, to jest ten deser. Mamy tutaj krówki o smaku Earl Greya, żeby nie były po prostu. Mamy blok czekoladowy, blok czekoladowy, który jest tak różany, z płatkami róż i syropem różanym. I mamy wariacje na temat Pischingera, ale są to tradycyjne oblaty, które są przekładane nie masą czekoladową, kakaową, tylko masą zgotowanych daktyli w kawie.
Pasuje.
Pięknie.
Zdecydowanie pasuje.
Bardzo proszę.
Jeżeli chodzi o alergeny, to jedyny z glutenem deser to jest ten Pischinger, bo nawet blok czekoladowy ma y, ciasteczka, które są bezglutenowe.
A teraz jeszcze mamy pytanie do szefa kuchni, jak żeśmy złapali. Czyli pierwsze pytanie. Z kim mamy do czynienia?
Zaczynam się bać.
Opowiedz, Mariusz, o sobie ze cztery, pięć, dziesięć słów.
No jestem... dziesięć słów. No jestem... Nazywam się Mariusz Kucharczak, pracuję w gastronomii już dwadzieścia lat. Jestem obecnie szefem kuchni na cztery obiekty grupy Leo. Mam zam...
Co to znaczy?
Cztery obiekty znaczy to, że mam pod sobą zamek w Kliczkowie. Mam pod sobą też w Kliczkowie Folwark Książęcy, to jest też osobny hotel z osobną kuchnią. W, we Wrocławiu jest to hotel Tumski. W hotelu Tumskim jest karczma, typowe polskie jedzenie, serwujemy baraninę, sznycle, flaczki, żurek, czyli polska kuchnia. I jest jeszcze też barka tumska, która stoi na wodzie. Jest to taki duży statek, w którym też mamy kuchnię międzynarodową. Także każda restauracja ma swoje kanony, inną, inne zupełnie menu i można popróbować tak naprawdę wszystkiego u nas, jeśli ktoś chciałby odwiedzić nas. Także ma szansę spróbować naprawdę wielu rzeczy z różnych zakątków świata. Choć tak naprawdę moim konikiem jest kuchnia polska nowoczesna. Używam bardzo dużo polskich składników, polskich przypraw, ale też dokładnie tak, dokładnie tak.
To, co też dzisiaj mogliśmy popróbować. A jakby ktoś chciał wziąć udział w takiej kolacji, to gdzie może się dowiedzieć, że robisz taką kolację?
Na moim Facebooku, na Facebooku Zamku Kliczków, na Facebooku Hotelu Tumskiego i tak naprawdę na social media, myślę, tutaj są głównym nośnikiem reklamy.
Czyli Facebook jaki masz? Mariusz Kucharczak?
Tak, dokładnie. Mariusz Kucharczak, można sobie zaglądać tam, można dowiedzieć się wszystkiego, gdzie, co obecnie się dzieje, także nie ma straty.
Ale strasznie fajne jest też to, że opowiadasz o tym, co jem, bo to naprawdę ma sens i wtedy nagle te smaki jakoś wychodzą i każdy, kto nawet się tak za bardzo na tym nie zna, to nie to, że tylko zjada kolację, tylko coś czuje.
Tak, bo... Dokładnie, tak jak dzisiaj chociażby do, do ryby było pancotto i była ta pasta z ziół, orzechów z chrzanem, czosnkiem. Kiedy ktoś jest świadomy tego, że będzie to przełamanie smaku i będzie mógł odświeżyć sobie kubki smakowe podczas jedzenia, to wtedy też zupełnie odbiera inaczej to danie i jest świadom tego, tak? Ktoś na przykład na początku zjadłby tą pastę całą i tak naprawdę to danie już zupełnie inny oddźwięk by miało w jego, w jego kubkach smakowych, w jego smaku.
Dokładnie. Strasznie fajne to jest. My przyjeżdżaliśmy do ciebie na kolację w Rozewi nad morzem.
Dokładnie tak.
No to teraz będziemy chyba jechać.
Dokładnie tak.
Dzi- dzisiaj mamy odwiedziny w Warszawie szczęśliwie, więc od razu żeśmy zjechali.
Zapraszam. Tak, dzisiaj gościnnie, także
A to proponuję może zajrzeć, proszę Państwa, na Facebooka do Mariusza, bo naprawdę warto. To są tak super, super przeżycia i właśnie takie i kulinarne, jeszcze fajny, fajny facet, naprawdę. Także ja następną wizytę odbędę chyba we Wrocławiu gdzieś.
dziękuję. Zapraszam.
<laughs> Dziękujemy pięknie i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.
Jest naprawdę super. Dzięki wielkie.
Dzięki. Dziękuję.